Słuchajcie, chyba odkryłem najbardziej zadbane i najlepiej zorganizowaną zieloną przestrzeń na blokowisku, najbardziej zadbane blokowisko w Manili.
Sa poste sa pagkakatayo.
Jestem w Quezon City, największym mieście tworzącym właśnie tą megapolię, bo to już nawet nie jest metropolia, tylko megapolia w sumie, czyli Manila. Ona się składa z 12 miast, tak jak wam mówiłem, które tworzą właśnie jedną megapolię, czyli metropolię można powiedzieć. No i Quezon City jest największym miastem z tych 12 miast, ma największą populację i największą powierzchnię. Około 3,3 miliona ludzi mieszka w tym mieście. Przychodzę teraz obok w miarę nowo wybudowanego hotelu. Strasznie wieje. Mam nadzieję, że nie słychać tego hałasu. Hotel nazywa się Solaire. No i jest to część takiej dzielnicy, która jest jakby celem mojej podróży. Tutaj jeszcze 9 minut trzeba iść. Natomiast Quezon City jest to miasto gwiazd, dlatego że to właśnie tutaj jest najwięcej filipińskich korporacji telewizyjnych i tak zwanych networków. Nawet ta telewizja, w której ja byłem ze swoją byłą, jest właśnie w tym mieście. No i mieszka tutaj dosyć sporo celebrytów. Quezon City było stolicą Filipin od roku 48 do 70 któregoś. No i ogólnie to miasto ma już prawie 100 lat, bo zostało założone tak naprawdę jakiś miesiąc po tym, jak zaczęła się druga wojna światowa, czyli w październiku, 12 października to miasto powstało. No i jakby nazwę przejęło po prezydencie tego obszaru z tamtych czas. Gościu się nazywał Quezon. <laughs> Powiem wam szczerze, że zajęło mi 1,5 godziny, żeby tutaj dojechać. Najpierw 25 minut do stacji Hello, później prawie godzina jazdy pociągiem, no i później kolejne 25 minut, żeby tutaj dojść. No i teraz jak już tutaj jestem, pół godziny sobie tutaj chodzę, to tak naprawdę nie wiem, po co ja tu jestem. No chciałem zobaczyć to miejsce, bo widziałem film o nim, natomiast no może jeszcze go całego nie odkryłem. No ale póki co to jest jego jakby najciekawsza sekcja, czyli środek galerii handlowej. O, Starbucks. Może jak się napiję kawy, to mi się humor poprawi. A może zaraz znajdę coś ciekawego, ciekawszego tutaj, bo no póki co to same korpoludki, budowy, place budów ogromne, głośno i nic nie ma.
Okej, zaraz humor powinien mi się poprawić, bo jest moja ulubiona Pick Up Coffee. Będziemy brali cappuccino. Quezon City jest ogólnie dosyć daleko od metro Manila, w sensie od tego centrum takiego, ale dosyć dużo ludzi tutaj mieszka, no i słynie to miejsce też z tego, <laughs> że jest głośno, no i z tego, że jest dobre połączenie właśnie z miastem. Są autostrady, obwodnice, są stacje metra. Właśnie ja przyjechałem pociągiem, czyli metro. No i wyobraźcie sobie, że cała podróż tutaj kosztowała mnie złotych 70. Fakt faktem, około 50 czy tam 45 minut szedłem na piechotę, no ale to przeszedłem, nie wiem, 1/10, 1/12 całej trasy. Resztę przejechałem, co trwało prawie godzinę. No i to kosztowało złotych 70. Pada deszcz, więc ukrywam się w takim środku galerii handlowej. No muszę coś tutaj odkryć, bo póki co to nic nie ma takiego. Ta dzielnica słynie również z tego, że wokół niej jest dużo przestrzeni zielonych, parków i tak dalej, więc pozostaje mi to jeszcze do odkrycia. No może się troszeczkę przejaśnia. Zobaczymy, czy pada. Chyba przestało, okej. No to wyjdę tutaj, pokręcę się po okolicy i zobaczymy, co tutaj jest. No jest to miejsce wybudowane przez jednego z największych molochów, czyli korporacji deweloperskich na Filipinach, Ayala. Cały ten teren jest tutaj właśnie zagospodarowany przez tą korporację. No ona słynie z tego, że jest w tym dobra, znana i praktycznie na każdej wyspie, w każdym mieście ma swoją dzielnicę, galerie handlowe i tak dalej. Oprócz tego, że ludzie, którzy tu pracują, no to ja nie wiem, ten teren jest ogromny i tak naprawdę nie wiem, w którą stronę iść, żeby coś znaleźć. Przede mną osiedle mieszkalne. Jak już tak daleko zajechałem i tyle czasu <laughs> poświęciłem, to przynajmniej zobaczmy blokowisko tutaj pobliskie. Jest takie bardziej oldschoolowe, natomiast jest spokojnie, ładnie zagospodarowana przestrzeń, dużo zieleni. No i co czytałem jeszcze z ciekawostek, to to, że właśnie postawili tutaj na to, żeby były szerokie drogi i chodniki właśnie, żeby piesi mogli sobie spokojnie tutaj funkcjonować. No i faktycznie pod tym względem nie ma co narzekać, a nawet trzeba pochwalić. No tutaj to już troszeczkę nawet przypomina jakby polskie blokowisko, bo jest coś w stylu podwórka, zielona przestrzeń, no wysokie budynki, można jeździć na rowerze. Okej, zobaczmy, sprawdźmy. Vertis North, tak się nazywa To blokowisko w sumie i ta dzielnica. Jak to osiedle powstawało, to założenie było takie, żeby było to takie połączenie dzielnicy biznesowej, rozrywki, pracy i kultury. Także takie trochę wszystko w jednym. No, na pewno nie chciałbym tutaj mieszkać, bo pomimo tego, że jest ładnie i spokojnie, to jest też nudno. Oprócz tego jest bardzo daleko do centrum miasta. Troszeczkę to miejsce mi się z Polską kojarzy pod tym względem, że jest pusto. Bo jak byłem w Polsce pół roku temu, była zima i byłem nieprzyzwyczajony do tego, że nigdzie nie ma ludzi. No, bo na Filipinach wszędzie są ludzie, a tutaj duże osiedle, wszędzie bloki, wysokie i praktycznie w ogóle nikogo nie ma. No, ładnie zagospodarowany teren, w sensie zieleń, dużo właśnie różnorodnej roślinności. Także ci ludzie, którzy tutaj mieszkają i w okolicy pracują, no pewnie jest okej. Dla rodziny, powiedzmy, z dziećmi, czy ludzi na emeryturach. A tutaj podejrzewam, tam są baseny i takie miejsce do socjalizowania się pomiędzy blokami. Mieszkam na 50. piętrze, byłoby fajnie mieć balkon, widok mam super, no ale niestety balkonu nie ma. A tutaj widzę, że te wszystkie budynki mają balkony. Te ulice tutaj wewnątrz osiedla są bardzo spokojne, pomimo tego, że jeżdżą jakieś tam samochody, to jest dosyć cicho, wiadomo, ograniczenia prędkości. O, już gościu mi każe zejść z drogi. Ogólnie to osiedle troszeczkę mi przypomina tam Piekary w Legnicy. Jest takie osiedle, powiedzmy, trochę nowsze niż Kopernika. Też bloki, ciutkę zieleni, no tylko wyższe wieżowce. Takie jak ten chociażby, no na Piekarach takich nie ma. Najciekawszym miejscem w tej całej okolicy jest ten milioncalowy telewizor. Ej, no sorry, myślałem, że odcinek będzie dużo ciekawszy, jak tutaj jechałem. No jest to dosyć daleko, ale no przynajmniej wiecie, gdzie nie przyjeżdżać. Vertis North. Jest to część Quezon City. Idę na stację. Pokażę wam tam jeszcze koło stacji, jak wygląda dla kontrastu. Kilkanaście minut później jestem z powrotem przy stacji, która jest tak naprawdę ostatnią stacją metra tutaj. North Avenue się nazywa. No i czuć to, że jest to ostatnia stacja, naprawdę, bo wysiada się i nic tutaj nie ma, oprócz tego typu straganów. Sorry? Other side, yeah? Okay. Okazuje się, że nie w tej kasie i po drugiej stronie. Trochę można się tutaj pogubić, jak w Bangkoku. No ale infrastruktura tego miasta no nie dorównuje Bangkokowi, to muszę przyznać, bo zwróciliście na to uwagę i tak, oczywiście macie rację. Jest kilka dzielnic w Manili takich naprawdę super fajnych, ładnych, zadbanych, no a tak poza tym to no jest cienko.
Przez skaner trzeba przejść, jak się wchodzi. Hello. No i policja. A, garbage, okay, thank you. Pani mi pokazała, gdzie jest kosz na śmieci. No dobra, pozostało kupić bilet i wracać do domu. Ciekawe, to jest kraj policji i ochrony. Wszędzie policja i ochroniarze. Pierwszy raz to widzę, że się ustawiają w liniach. No już jestem u siebie na dzielni, nie ma to jak Makati. Na koniec powiem wam jeszcze tylko, że podszedł do mnie na stacji tam ochroniarz i kazał nie nagrywać, kazał schować kamerę. Tak jeszcze się zastanawiałem, czy będzie mi kazał kasować, ale nie kazał. No, nie kłóciłem się, nie ma to sensu. Trzymajcie się, <laughs> sorry za średni odcinek. Ale życie, sinus cosinus, pozdrówka. Kotom najwidoczniej się podoba. No, trochę ich tutaj jest. O, tam jeszcze, o, tu, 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 <laughs> no i tu.